Dawno, dawno temu w dalekich krajach żył sobie mądry człowiek, filozof. Nazywał się Konfucjusz. Chodził z kraju do kraju, no niestety do nas nie zawędrował i uczył ludzi, jak żyć. Uczył ich, opowiadając przypowieści, bo przypowieść najłatwiej jest i rozumiana, i zapamiętana. I chcę się z Państwem podzielić dwiema takimi przypowieściami. Pierwsza dotyczy trzech kamieniarzy pracujących w kamieniołomach, wykonujących <clears throat> tą samą pracę odłupywania bloków skalnych, wydzierania ich <clears throat> skalnej górze. Przychodzi mędrzec i pyta się pierwszego z nich, co robisz, dobry człowieku? Ja tu odbywam katorgę dwudziestu pięciu lat skazania na ciężkie roboty. Nie wiem, czy przeżyję. To strasznie ciężka i wyczerpująca praca. A ty co robisz? Pyta się drugiego. A ja dostałem tą pracę i bardzo się z niej cieszę. To ciężka praca rzeczywiście, ale ja pracuję dla mojej rodziny. Dzięki tej pracy moje dzieci mogą się uczyć. Dzięki tej pracy mamy co jeść. Mamy niezły nowy dom. Więc jestem szczęśliwy i Bogu dziękuję, że mam tą pracę. Chociaż to praca ciężka, muszę przyznać. Pyta się trzeciego, a ty, mój przyjacielu, co robisz? O, mówi, mistrzu, ja buduję katedrę. To jest właśnie to, czego <clears throat> wielu liderów nie potrafi osiągnąć w swoim zespole. To jest ta droga, którą powinni iść. Żeby ich pracownicy, żeby członkowie ich zespołu mieli zawsze to poczucie, że budują katedrę. Nie tylko pracują dla swojej rodziny, a już na pewno nie odbywają kary katorgi. Druga przypowieść to przypowieść o samuraju i mnichu, mędrcu. Samuraj przychodzi do mnicha i mówi: <clears throat> mądry mnichu, wytłumacz mi, czym się różni niebo od piekła. Mnich się zastanowił i mówi: z takim gburem i chamem jak ty w ogóle nie będę rozmawiać. Na to samuraj wyjął miecz i krzyknął: jak śmiesz, utnę ci głowę. O, widzisz, to jest piekło. Samuraj się zawstydził i przeprosił mnicha, a to jest niebo. To są te <clears throat> właśnie miękkie umiejętności zarządzania, które polecam wszystkim liderom.